Cześć! Dziś zajmiemy się recenzją Samsunga Galaxy S dwadzieścia jeden plus, bardzo udanego liftingu od koreańskiego producenta. Do dzieła. Zaczynamy sobie oczywiście od wyglądu samego urządzenia i tutaj Samsung nie zmienił wiele, ale diabeł tkwi w szczegółach. Zacznę od frontu urządzenia. Tutaj mamy nawiązanie do poprzedniej serii, czyli centralnie wycięta dziurka w ekranie na kamerę i praktycznie przód telefonu to cała tafla szkła wraz z wyświetlaczem. Z boku mamy aluminiową ramkę, która kontrastuje bardzo sympatycznie z pleckami, które są w różnych kolorach. My akurat dostaliśmy na testy wersję fioletowo-złotą i tutaj z tyłu w wersji Plus mamy szkło, które jest matowione i jest bardzo eleganckie. Oczywiście zbiera odciski palców, ale nie tak bardzo jak błyszczące. Dodatkowo fajnie się mieni, jeśli chodzi o to, jak odbija się światło i bardzo ładnie kontrastuje z wyspą, która jest w tej chwili nowością. Samsung w tym roku tak zamontował aparaty z tyłu w formie takiej małej wyspy, ona absolutnie nie przeszkadza. Co najważniejsze, aparaty nie wystają z obudowy tej wyspy, więc automatycznie nie ma tutaj problemów z rysowaniem się ani zbieraniem brudów. Łatwo to wyczyścić i tutaj jest to naprawdę praktyczne rozwiązanie. W Samsungu Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra ta wyspa jest dużo większa i tam nie jest zbyt estetyczna, natomiast w S dwadzieścia jeden i S dwadzieścia jeden Plus jest absolutnie świetnie. Dodam jeszcze, że Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden, czyli ta mniejsza wersja, z tyłu nie ma szkła, tylko plastik, ale tylko taka drobna dygresja. Jeśli chodzi o trzymanie w dłoni, jak na sześć przecinek siedem cala, jest bardzo optymalnie. Ten telefon jest płaski, Samsung zrezygnował z zaobleń, zostawił tylko dla wersji Ultra zakrzywiony ekran. Tutaj mamy telefon płaski, co moim zdaniem jest dobre i trzymanie w dłoni także jest bardzo wygodne. Ten telefon jest dobrze wyważony i tutaj absolutnie nie potrzebuję tego, żeby ten telefon był zaoblony po bokach, żeby wygodnie mi się z niego korzystało, czy też trzymało w dłoni. Mogę bez problemu sięgnąć kciukiem na samą górę, jak i na sam dół. Czasami muszę telefon delikatnie przesunąć, natomiast jak na takie gabaryty jest bardzo poręczny. Odblokujmy sobie nasz telefon skanerem linii papilarnych wbudowanym w ekran. Tutaj Samsung się chwali, że jest to czytnik ultradźwiękowy, a nie optyczny. Różnica jest taka, że możecie mieć bardziej zabrudzone ręce, spocone, mokre, a i tak ten czytnik bardzo dobrze szczyta Wam palec i szybko odblokuje smartfon. I rzeczywiście jest to odczuwalne. Nie mam bezpośrednio porównania do S dwadzieścia, natomiast wydaje mi się, że delikatnie poprawiono ten czytnik i jest on bardziej precyzyjny i szybki niż poprzednia wersja. Po odblokowaniu naszego smartfona ukazuje nam się ekran o rozdzielczości Full H D plus i znowu tutaj Samsung rezerwuje rozdzielczość Ultra H D na ten wyższy model, czyli Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra. W S dwadzieścia jeden i S dwadzieścia jeden Plus mamy ekran Full H D. Tutaj nie mam absolutnie żadnych uwag. Dobrze wiecie, że jeśli chodzi o ekrany Samsunga, a jestem ich wielkim fanem, one zawsze mi się podobały i ten AMOLED jest naprawdę bardzo dobry. Odwzorowanie kolorów, perfekcyjne czernie, kąty widzenia, no i możliwość personalizacji. Jeśli chcecie bardziej chłodne barwy albo ciepłe, możecie to sobie zmienić w ustawieniach.
No i treści na tym ekranie wyglądają świetnie. Ekran jest w tej chwili w odświeżaniu stu dwudziestohercowym. Cieszę się, że Samsung wprowadził to od najmniejszego do największego modelu. Różnica taka, że w S dwadzieścia jeden i S dwadzieścia jeden Plus macie odświeżanie adaptacyjne od czterdziestu ośmiu do stu dwudziestu herców, natomiast w Ultra od dziesięciu do stu dwudziestu herców. Jeśli chodzi o specyfikację, Exynos dwa tysiące sto, pięcionanometrowa technologia, czyli tutaj mamy nowy procesor od Samsunga, który sprawdza się świetnie. Oczywiście mamy podział regionów, czyli na rynek amerykański Snapdragon osiem osiem osiem, na rynek europejski Exynos dwa tysiące sto i tutaj oczywiście obawy i czy że Snapdragon lepszy i tak dalej, i tak dalej. Powiem Wam tak, jak na Exynosa jest naprawdę bardzo dobrze. Przede wszystkim wyeliminowano problem z grzaniem się. Wiem, że to była zawsze największa obawa, że Exynos po prostu lubił być gorący. Oczywiście jesteście w stanie go troszeczkę podgrzać, jeśli zaczniecie ściągać dużo aplikacji, odpalicie nagrywanie wideo w osiem K. Natomiast w normalnym użytkowaniu, czyli nawet bardziej wymagająca gra, ten telefon robi się tylko delikatnie ciepły, a ciepło rozprowadzane jest równomiernie, więc nie macie takiego uczucia, że telefon Wam się grzeje, co jest oczywiście dużą zaletą. Dodatkowo osiem giga ramu oraz sto dwadzieścia osiem gigabajtów wbudowanej pamięci to taki zestaw, który jest w stanie sprostać, myślę, że każdemu nawet bardziej wymagającemu użytkownikowi. osiem giga ramu pozwala utrzymywać dużo aplikacji w multitaskingu, nie ubija ich zbyt wcześnie. No i jest fajnym wsparciem właśnie dla tego Exynosa, który daje sobie świetnie radę. Dodatkowo nakładka Samsunga One U I na Androida jedenaście. Jeśli chodzi o nakładkę Samsunga, tutaj też ją bardzo lubię. Jest bardzo czytelna, ma dużo usprawnień, jeśli chodzi o użytkowanie jedną ręką, ma dużo możliwości personalizacji i fajne dodatki, chociażby Nox, mamy Dexa, czyli możliwość podłączenia przez U S B C do monitora naszego telefonu i korzystanie jak z komputera. Jest bardzo dużo rozwiązań biznesowych, jest na przykład wygodny wysuwany pasek, który jeszcze został z dawnych Samsungów, które miały w nazwie Edge. Nakładka jest przemyślana, dopracowana, szybka, no i przede wszystkim okrojona ze zbędnych aplikacji. Mamy tylko to, co jest nam potrzebne i naprawdę działa bardzo dobrze. Aparaty. Samsung pochwalił się, że mamy dużo nowości. Tylko od razu trzeba sobie otwarcie powiedzieć, że znowu bardzo brutalnie rozdzielił on dwa smartfony. Czyli można powiedzieć, że S dwadzieścia jeden i S dwadzieścia jeden Plus to jeden zestaw aparatów, a S dwadzieścia jeden Ultra to drugi zestaw aparatów. Ten Ultra ma naprawdę duże zmiany, dużo więcej obiektywów i dużo większe możliwości fotograficzne, ale nie o tym. Jak na S dwadzieścia jeden jest poprawnie. Nie ma aż tak dużych zmian w stosunku do S dwadzieścia, natomiast te aparaty sobie świetnie dają radę. Główny obiektyw dwunastomegapikselowy f jeden osiem robi zdjęcia bardzo dobre. Tutaj absolutnie nie możemy mówić o tym, że coś nie domaga. Wszystko jest na najwyższym poziomie. Dodatkowo ostatnio Samsung poprawił także tryb nocny, który teraz daje sobie radę jeszcze lepiej. Mamy także dwunastomegapikselowy obiektyw szerokokątny sto dwadzieścia stopni f dwa dwa, który także sobie świetnie daje radę i tutaj najlepiej widać działanie z trybem nocnym, który ratuje te zdjęcia.
Bo o ile w dzień każdy już smartfon zrobi dobre zdjęcie, to tak naprawdę pokaz możliwości zaczyna się w nocy. No i mamy trzeci obiektyw, czyli sześćdziesięcioczteromegapikselowy f dwa zero i on służy do trzykrotnego przybliżenia. Jeśli chcecie bardziej zaawansowane funkcje, wybieracie Samsunga Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra, ale nie o tym. Aparat jest także w stanie nagrać wideo do osiem K, ale tylko do dwudziestu czterech klatek. Jeśli Wam zależy na sześćdziesięciu klatkach, wybieracie rozdzielczość cztery K. Filmy są także bardzo dobre, jeśli chodzi o jakość i możliwości wraz ze stabilizacją, która jest wbudowana w aparat. Także jeśli szukacie dobrego fotograficznego smartfona, warto się przyjrzeć serii S dwadzieścia jeden. Bateria. Samsung tutaj też wprowadza drobne zmiany, dlatego że jak wiecie, we flagowcach raczej oni z baterią wszystko robili bardzo ostrożnie. W tym momencie mamy cztery tysiące osiemset miliamperogodzin, co jak na te podzespoły, bardzo energooszczędny procesor, daje nam możliwość użytkowania na ekranie tego smartfona około sześciu do siedmiu godzin. Oczywiście mamy możliwość szybkiego ładowania do dwudziestu pięciu watów, tylko nie znajdziecie ładowarki w pudełku, więc albo kupujecie ją osobno, albo używacie swojej, którą macie już w domu. W zestawie mamy tylko kabel i szpilkę do wyjmowania karty SIM. No cóż, takie czasy. Z dodatków oczywiście wsparcie dla pięć G, mamy tutaj eSIM, mamy także głośniki stereo, które grają wyżej przeciętnie, ale nie są to głośniki wybitne. No i to, co mi się bardzo podoba, to silnik wibracyjny z sygnalizacją haptyczną, która jest bardzo dobrze wkomponowana w całą nakładkę i fajnie daje nam sygnał zwrotny podczas korzystania ze smartfona. Podsumowując, S dwadzieścia jeden plus to tak naprawdę udany lifting. Nie znalazłem tutaj żadnej rewolucji, która by zmieniła użytkowanie i postrzeganie przeze mnie serii Galaxy S. Natomiast oczywiście Samsung odświeża swoją serię smartfonów, dodaje braki, o które prosili użytkownicy. No i teraz odpowiedź, czy warto się przesiadać na nowego smartfona od Samsunga? Jeśli szukasz urządzenia, które spełni Twoje najwyższe wymagania, jest świetnie wykonane, dodatkowo ma dobry aparat, dobrą baterię, no to myślę, że warto się zastanowić. Pytanie tylko, czy przekonuje Was cena, bo niestety flagowe serie od Samsunga do tanich nie należą. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu, zapraszam Was do dyskusji w komentarzach. Jeśli macie do nas jeszcze jakieś pytania, sekcja pod filmem jest dla Was, a my widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach na kanale x-kom. Cześć!